Był poniedziałek, 23 października 2022 roku. Pamiętam każdy szczegół tego dnia, bo to był dzień, który zmienił wszystko. Pracowałam w korporacji finansowej od 3 lat. W dziale księgowości, niewidoczna, cicha, taka, która zawsze przychodzi pierwsza i wychodzi ostatnia. Piotr został moim szefem dokładnie rok wcześniej. Przyszedł z zewnątrz, 35 lat, dyplom MBA z Londynu, garnitur za 5000 i uśmiech, który nigdy nie docierał do oczu. Od pierwszego dnia wiedziałam, że szuka ofiary, kogoś słabszego, kogoś, na kim może budować swoją władzę przez strach. Przez pierwsze miesiące obserwowałam jego metodę, zaczynał niewinnie. Drobne uwagi przy kawie, żarciki o czyimś ubiorze, komentarze o tempie pracy, potem eskalował publiczne upokorzenia. Krzyki. Poniżanie. Magda z HR wytrzymała 3 miesiące, Tomek z IT 4, teraz przyszła moja kolej. Tego ranka przygotowałam raport kwartalny, 120 stron analiz, wykresy, prognozy. Spędziłam nad nim cały weekend. Sprawdziłam każdą liczbę 5 razy. Położyłam go na biurku Piotra o 6:30. Godzinę przed jego przyjściem. Myślałam naiwnie, że perfekcyjna praca mnie ochroni. O 10:00 przyszedł mail, sala konferencyjna natychmiast, weź raport. Serce zabiło mi szybciej, wiedziałam, że to się zaczyna. Weszłam do sali, cały zespół już tam był, 12 osób. Piotr stał przy tablicy. Mój raport w ręku. Pani Anno, zaczął tym tonem, tym specjalnym tonem, który zarezerwował dla publicznych egzekucji. Czy pani kiedykolwiek w swoim żałosnym życiu widziała prawdziwy raport finansowy? Podniósł moje 120 stron i z teatralnym gestem rozdarł na pół. Cisza była jak fizyczny ból, słyszałam własną krew w uszach. To, kontynuował, chodząc wokół mnie jak hiena. To jest najgorszy przykład niekompetencji w historii tej firmy. Marnuje pani tlen, który mógłby oddychać ktoś użyteczny. Jak pani w ogóle dostała tę pracę? Przez łóżko. Ktoś zachichotał nerwowo, ktoś inny kaszlnął, nikt nie patrzył mi w oczy. Czułam, jak płoną mi policzki, jak drżą mi ręce, jak łzy zbierają się pod powiekami. Może powinna pani wrócić do podstawówki. Piotr się rozkręcał albo nie. Nawet dzieci są bardziej inteligentne. Może przedszkole? Stałam tam 10 minut, które trwały jak 10 godzin. Każde słowo było jak cios, każdy śmiech kolegów jak zdrada. Gdy wreszcie pozwolił mi wyjść, ledwo trafiłam do łazienki, zwymiotowałam ze stresu, potem płakałam. Aż zabrakło mi łez.
Ale gdy spojrzałam w lustro, zobaczyłam coś, czego się nie spodziewałam w moich oczach. Za bólem, za upokorzeniem była iskra mała, ledwo widoczna, ale była iskra gniewu. I wtedy podjęłam decyzję. Nie odejdę. Nie dam mu tej satysfakcji, zostanę. I zobaczę, kto kogo złamie.
Następne tygodnie były piekłem, ale piekłem, które zaczęłam rozumieć. Każdego ranka Piotr znajdował pretekst, kawa za słaba. Pani Anno, nawet kawy nie potrafi pani zrobić. Dokumenty włożone nie tak. Czy pani jest analfabetką? Spóźnienie o minutę. Kradnie pani czas firmie. Zaczęłam prowadzić dziennik. Każda obraza, data, godzina, świadkowie nagrywałam na telefon dyskretnie. Każde spotkanie nie z zemsty, jeszcze nie z ciekawości naukowca badającego toksyczny gatunek. Odkryłam wzorzec, poniedziałki były najgorsze. Weekend z rodziną go frustrowały, środy po lunchu z szefostwem, gdy czuł swoją niższość wobec nich, piątki po 15, gdy alkohol z biznesowego lunchu dodawał mu odwagi. Zauważyłam też coś jeszcze. Im mniej reagowałam, tym bardziej się wściekał, gdy płakałam. Był zadowolony, gdy milczałam. Podwajał wysiłki, zaczęłam eksperymentować. Patrzyłam mu prosto w oczy, bez emocji, odpowiadałam monotonnie. Rozumiem, oczywiście, dziękuję za feedback. Co z panią jest? Wrzasnął pewnego dnia. Jest pani głucha, tępa! Czy może nachylił się nade mną, masochistką, która lubi być poniżana. Poczułam jego oddech na twarzy. Kawę i papierosy? Nie, odpowiedziałam spokojnie. Po prostu słucham szefa. To go wytrąciło z rytmu, przez moment nie wiedział, co powiedzieć. Potem eksplodował. Wynoś się z mojego widoku. Wyszłam, ale wiedziałam, że coś się zmieniło. Po raz pierwszy to on stracił kontrolę, nie ja. Zaczęłam studiować jego przeszłość. Heading. Stare artykuły, odkryłam, że został zwolniony z poprzedniej pracy za różnicę w podejściu do zarządzania, że jego żona złożyła pozew o rozwód, cytując przemoc psychiczną, że ma kredyt na dom, którego nie może spłacić. Ale najważniejsze odkrycie przyszło przypadkiem. Kasia z recepcji, która wszystko wie o wszystkich, powiedziała mi przy kawie: wiesz, że Piotr ma ostatni kwartał na poprawę. Zarząd nie jest zadowolony z rotacji w jego dziale. Nagle wszystko stało się jasne. On nie atakował z siły, ale ze słabości był przerażony, że straci pracę, prestiż, iluzję sukcesu. A strach czynił go Okrutnym. Od tego dnia zmieniłam strategię, nie walczyłam. Nie uciekałam, po prostu. Byłam, robiłam swoją pracę perfekcyjnie. Każdy raport, bez zarzutu, każda analiza, błyskotliwa, każdy termin dotrzymany. Stałam się niezniszczalna przez bycie nieskazitelną. Piotr wyczuł zmianę. Jego ataki stały się desperackie. Pani Anno, czy pani się uśmiecha? Co panią tak cieszy? Własna głupota, ale ja tylko patrzyłam na niego z czymś, co musiało wyglądać jak litość, bo zaczynałam go żałować. Ten wielki, straszny szef był tylko małym, przestraszonym człowiekiem.
Trzeci miesiąc mojego piekła, albo mojej edukacji, przyniósł nieoczekiwany zwrot. Firma wygrała ogromny kontrakt. 20 milionów złotych. Klient specjalnie poprosił, żeby to ja prowadziła ich księgowość. Pani Anna Nowak, zapytał zdziwiony dyrektor regionalny, skąd oni panią znają. Okazało się, że prezes tego klienta to dawny kolega z studiów. Spotkaliśmy się przypadkiem na konferencji. Rozmawialiśmy o finansach. Był pod wrażeniem mojej wiedzy. Nie powiedziałam mu ani słowa o Piotrze. Po co? Moja praca mówiła sama za siebie. Piotr był wściekły, wezwał mnie do gabinetu. Tym razem bez świadków. Jak pani to zrobiła? Syknął, co mu pani obiecała? Czym go pani przekupiła? Spojrzałam na niego spokojnie, kompetencją. Jeden wyraz, który go zniszczył. Uderzył pięścią w biurko tak mocno, że podskoczyły długopisy. Wypierdalaj! Wrzasnął, wynoś się z mojego gabinetu, ty. I tu użył słowa, którego nie powtórzę. Wyszłam, ale najpierw włączyłam nagrywanie w telefonie. Miałam już kolekcję. 53 nagrania. Następnego dnia było spotkanie kwartalne, cały oddział. 40 osób, plus zarząd z Warszawy. Piotr prezentował wyniki. Mówił o swojej ciężkiej pracy, o swoim zespole, o swoich sukcesach. Ani razu nie wymienił mojego nazwiska.
Wtedy wstał pan Kowalski, dyrektor generalny, stary lis. 60 lat, 30 w branży, Piotrze. Powiedział powoli. Widzę tu analizę klienta ABC, pani Nowak. Spojrzał na mnie. To pani praca, prawda? Zanim zdążyłam odpowiedzieć, Piotr wtrącił. To praca zespołowa. Oczywiście pani Anna pomogła. Pan Kowalski uniósł rękę. Nie pytałem pana, pani Nowak. Wstałam. Wzięłam głęboki oddech i powiedziałam: tak, to moja analiza. Mogę przedstawić szczegóły. Mówiłam 15 minut o każdym aspekcie, każdej liczbie, każdej prognozie bez kartki. Z pamięci, bo to była moja praca. Moja krew i pot. Gdy skończyłam, sala była cicha, pan Kowalski się uśmiechnął. Imponujące, Piotrze, ma pan szczęście, mając taką ekspertkę w zespole. Piotr był biały jak ściana, ale to nie był koniec, pan Kowalski kontynuował. Dostałem też ciekawy mail od klienta X i TMZ, chwalą panią Nowak. Piszą, że gdyby nie ona, przenieśliby kontrakt do konkurencji, Piotrze. Wiedział pan o tym? Ja oczywiście koordynowałem. Piotr się plątał, pan Kowalski zmrużył oczy. Koordynował pan. Ciekawe, bo klient napisał, że pan był, jak to ujęli, aktywną przeszkodą w negocjacjach, że pani Nowak musiała naprawiać pańskie błędy. Cisza była jak przed burzą. 40 par oczu patrzyło na Piotra, potem na mnie, znów na niego. Wszyscy wiedzieli. Wszyscy wszystko wiedzieli, ale teraz nie mogli już udawać, że nie widzą. Pani Nowak, pan Kowalski zwrócił się do mnie. Zostanie pani po spotkaniu. Musimy porozmawiać o pani przyszłości w firmie, Piotrze. Pan też zostanie, mamy dużo do omówienia.
Po spotkaniu zostaliśmy tylko we troje, pan Kowalski, Piotr, ja. Dyrektor wyjął tablet. Włączył jakiś plik, z głośnika popłynął głos Piotra.
Wypierdalaj!
Wynoś się z mojego gabinetu, ty głupia. Nagranie z wczoraj, ale ja go nie wysłałam. Kto?
Dostałem to dziś rano,
powiedział pan Kowalski, od 6 różnych osób z pańskiego zespołu. Piotrze, wraz z 52 innymi nagraniami i 83 mailami i 30 skargami, które nigdy nie dotarły do HR, bo pan je blokował. Piotr ożył usta, zamknął, otworzył znowu, wyglądał jak ryba wyrzucona na brzeg.
To manipulacja. To spisek. Oni... Pan Kowalski przerwał mu. Oni? Kim są oni? Cały pański zespół. Wszyscy się zmówili. Przeciwko panu? To ta suka. Piotr wskazał na mnie. To ona ich namówiła. Ona wszystko zaplanowała. Pan Kowalski westchnął. Piotrze, właśnie nazwał pan pracownicę suką przy świadku i nagrywającym telefonie. Jest pan albo bardzo głupi, albo bardzo głupi. Wybierz pan. Wtedy się odezwałam po raz pierwszy od miesięcy. Naprawdę mówiłam, panie dyrektorze, proszę mu wybaczyć, pan Piotr jest pod ogromną presją, kredyt hipoteczny, rozwód, alimenty, to nie usprawiedliwia jego zachowania, ale tłumaczy, jest tylko człowiekiem, przestraszonym człowiekiem. Piotr patrzył na mnie jak na ducha. Pan Kowalski uniósł brew, broni go pani? Po tym wszystkim? Wzruszyłam ramionami, nie bronię, stwierdzam fakt, strach sprawia, że ludzie robią straszne rzeczy, ale firma nie może cierpieć przez czyjeś osobiste problemy. Ma pani rację. Pan Kowalski kiwnął głową. Piotrze, jest pan zwolniony natychmiast, ochrona odprowadzi pana po rzeczy. Ma pan zakaz zbliżania się do firmy i kontaktowania z pracownikami. Jeśli pan złamie ten zakaz, wszystkie nagrania trafią do sądu. Piotr wstał jak automat, ruszył do drzwi. Ale zatrzymał się przy mnie, pochylił się. Chciał coś powiedzieć, coś złego, widziałam to w jego oczach. Ale ja patrzyłam na niego spokojnie. Bez strachu, bez nienawiści, z czystą obojętnością. I wtedy coś w nim pękło, zobaczyłam to dokładnie. Moment, w którym zrozumiał, że przegrał, że sam się zniszczył, że ja tylko przestałam mu w tym przeszkadzać. Odwrócił się i wyszedł bez słowa. Pan Kowalski patrzył na mnie długo, pani Anno. Zaczął. Obserwuję panią od 3 miesięcy. Wiedziałem, co się dzieje, czekałem. Czy pani sobie poradzi, poradziła pani. Lepiej, niż się spodziewałem. Dlaczego pan nie interweniował? Zapytałam, uśmiechnął się smutno. Bo musiałem mieć dowody i musiałem zobaczyć, jakiego materiału pani jest. Proponuję pani jego stanowisko. Z podwójną pensją. Milczałam długo, potem powiedziałam. Nie dziękuję. Ale nie chcę być szefem, widziałam, co władza robi z ludźmi. Wolę robić to, co umiem najlepiej, liczby, analizy, konkretną pracę. Ale uśmiechnęłam się. Przyjmę podwyżkę.
Minął rok od tamtych wydarzeń, firma się zmieniła. A może to ja się zmieniłam. Nie jestem już niewidoczna, ale nie staram się też błyszczeć. Jestem po prostu sobą ekspertką, której się szanuje. Nie dlatego, że ma władzę, ale dlatego, że ma wiedzę. Zespół odbudował się szybko. Magda wróciła z HR. Tomek z IT też, inni, którzy uciekli przed Piotrem. Wrócili, pracujemy teraz inaczej, bez strachu, bez presji, z wzajemnym szacunkiem. Nasze wyniki są najlepsze w historii firmy. 3 miesiące temu spotkałam Piotra, przypadkiem. W Biedronce kupował piwo, dużo piwa, wyglądał źle, schudł, posiwiał, miał podkrążone oczy. Najpierw chciałam się odwrócić, udać, że go nie widzę, ale podeszłam. Cześć, Piotr. Powiedziałam, podskoczył jak oparzony. Czego chcesz? Warknął, ale bez dawnej siły. Niczego, jak się masz? Zaśmiał się gorzko. Jak się mam? Świetnie, nie mam pracy, żona wzięła rozwód, straciłem dom, zadowolona? Nie. Odpowiedziałam szczerze, nie cieszę się z twojego nieszczęścia. Spojrzał na mnie podejrzliwie. Dlaczego? Zniszczyłem ci życie przez pół roku. Pomyślałam chwilę. Nie zniszczyłeś, próbowałeś. Ale nie mogłeś zniszczyć czegoś, czego sama nie pozwoliłam zniszczyć. Zawsze byłaś taka. Zapytał cicho. Taka. Silna? Pokręciłam głową. Nie nauczyłeś mnie przez swoje okrucieństwo. Pokazałeś mi, że mam w sobie siłę, o której nie wiedziałam, więc w pewnym sensie dziękuję. Patrzył na mnie jak na wariatkę. Dziękujesz? Za co? Za upokorzenia? Za wyzwiska? Za mobbing? Za lekcję. Odpowiedziałam najważniejszą lekcję życia, że nikt, absolutnie nikt, nie może mnie złamać bez mojej zgody. Odeszłam, ale po kilku krokach odwróciłam się. Piotr, wciąż możesz się zmienić. To nie jest koniec, to może być początek. Przestań się bać, przestań atakować. Zacznij żyć. Nie wiem, czy mnie posłuchał, nie wiem, czy się zmienił, ale wiem jedno. Ja się zmieniłam z ofiary, stałam się wojownikiem, a potem z wojownika człowiekiem, po prostu człowiekiem, który wie swoją wartość. Dziś prowadzę warsztaty, jak przetrwać toksycznego szefa. Śmieszny tytuł. Poważna sprawa, przychodzą kobiety, mężczyźni, młodzi, starsi, wszyscy ze swoimi Piotrami. Wszyscy złamani, ale nie zniszczeni. Mówię im to samo, co odkryłam tamtego poniedziałku w łazience, patrząc w lustro ze łzami na twarzy, że ból jest prawdziwy, ale przemijający, że słowa ranią, ale się goją, że siła nie polega na tym, by nie upaść, ale by zawsze wstać. I najważniejsze, że czasem, żeby złamać kogoś, kto próbuje cię złamać, wystarczy po prostu odmówić bycia złamanym, stać prosto. Gdy ktoś próbuje cię zgiąć, milczeć. Gdy ktoś oczekuje krzyku, trwać. Gdy ktoś czeka, aż uciekniesz.
Wczoraj dostałam list kopertę bez adresu zwrotnego. Moje imię napisane drukowanymi literami. W środku kartka, jedno zdanie. Miałaś rację. Zacząłem żyć, dziękuję P, żadnego podpisu. Ale wiedziałam. Usiadłam przy biurku, tym samym, przy którym płakałam 2 lata temu i poczułam spokój, nie triumf, nie satysfakcję, tylko spokój. Bo zrozumiałam ostateczną prawdę tej historii. Piotr próbował mnie złamać słowami, ale tak naprawdę łamał siebie. Każda obraza, którą mi rzucał, była krzykiem jego własnego bólu. Każde upokorzenie było projekcją jego własnego wstydu. Każdy atak był obroną przed własnymi demonami. A ja? Ja tylko byłam lustrem, odbijałam jego gniew, nie przyjmując go, pokazywałam mu jego słabość. Przez moją siłę złamałam go, nie atakiem, nie zemstą, ale prostą odmową uczestniczenia w jego dramacie. Niektórzy pytają mnie, czy nie żałuję, że nie zniszczyłam go od razu, że pozwoliłam się męczyć pół roku. Nie, nie żałuję, bo gdybym zaatakowała pierwszego dnia, zostałabym zwolniona, gdybym uciekła, on znalazłby następną ofiarę. Ale zostając, trwając, obserwując, nauczyłam się najważniejszej rzeczy, że prawdziwa władza nie leży w możliwości ranienia innych, ale w możliwości wyboru. Czy pozwolimy się zranić, że siła nie krzyczy, siła szepcze. Jestem tu, przetrwam. Dziś, gdy młoda dziewczyna przychodzi na mój warsztat, zapłakana, złamana przez swojego Piotra, mówię jej: płacz dziś, jutro zacznij dokumentować pojutrze. Zacznij się odbudowywać, za miesiąc będziesz silniejsza, za rok będziesz niezwyciężona. Bo to jest prawda, którą odkryłam, że każdy tyran jest tylko przestraszonym dzieckiem z władzą, że każdy mober jest tylko słabeuszem udającym siłacza, że każdy, kto próbuje cię złamać, jest już złamany. Piotr nauczył mnie, że jestem silniejsza niż myślałam, że potrafię przetrwać więcej niż sądziłam, że mogę, gdy muszę, być skałą, o którą rozbijają się fale czyjejś złości. Ale nauczył mnie też współczucia, bo gdy zobaczyłam go w tym sklepie, samotnego, zniszczonego, zrozumiałam, że on też jest ofiarą, ofiarą własnego strachu, własnej nienawiści, własnej niezdolności do miłości. Dlatego mu wybaczyłam, nie dla niego. Dla siebie, bo nienawiść jest ciężarem, który nosi ten, kto nienawidzi, nie ten, kto jest nienawidzony. Bo zemsta jest trucizną, którą wypijesz, mając nadzieję, że to inny umrze. Ta historia nie ma happy endu, ani tragicznego finału, ma tylko życie, które toczy się dalej. Piotr może gdzieś zaczyna od nowa, a może nie, ja pracuję, uczę, żyję, firma działa. Ludzie przychodzą i odchodzą.
Ale jedno się zmieniło na zawsze. Wiem teraz, z absolutną pewnością, że nikt przenigdy nie złamie mnie słowami, bo słowa są tylko dźwiękami, dopóki nie damy im mocy. A ja już nigdy nie oddam swojej mocy nikomu. To jest moja historia, historia kobiety, która odmówiła bycia ofiarą, która przez najgorszy roku swojego życia odkryła najlepszą wersję siebie, która złamała swojego prześladowcę. Przez trust formowy. Piecie złamaną.